Cześć, z tej strony Mori, a w tym filmie opowiem wam trochę o moich wrażeniach z serialu Park Jurajski Teoria Chaosu, a potem razem go sobie przeanalizujemy, więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, a ja już bez przedłużenia zapraszam was do oglądania. Jeszcze tylko szybko chcę powiedzieć, że biję do 100 subskrypcji, więc błagam cię, zostaw subskrypcję. Okej, więc jak już pewnie wiecie, Park Jurajski Teoria Chaosu to kontynuacja Parku Jurajskiego Obozu Kredowego, w której nasi bohaterowie po prostu zostają porzuceni na wyspie i muszą walczyć przez prawie rok. I no udaje im się to, wracają na kontynent. Teraz część spoilerowa, więc jeśli jeszcze nie oglądaliście całego serialu, to teraz jest czas, żebyście wyszedli z tego filmu. No i dobra, może zacznijmy od moich wrażeń. I powiem szczerze, że jestem naprawdę dobrze zaskoczony. Naprawdę bardzo dużo akcji i po piątym odcinku dosłownie tak mi się chciało to oglądać, że oglądałem 8 odcinków za jednym razem. I no, jestem pod serio wielkim wrażeniem, jeśli chodzi o fabułę i scenariusz, bo to, co odwalili twórcy, to jest serio bardzo dobra zabawa na kilka godzin, bo jednak tyle trwa ten serial mniej więcej. Jednak nie byłbym sobą, gdybym trochę nie ponarzekał, a tak właściwie nie ponarzekał na dubbing, bo ogólnie jest spoko, mogło być lepiej, ale mogło być o wiele gorzej, ale w pierwszym odcinku to jest taka tragedia, gdy aktor głosowy, który gra Bena, przejęzyczył się, zamiast Karnotaur powiedział Kartonaur i zamiast byczek powiedział Toro, no to to jest serio tragedia. Od razu, no 5 razy to przewijałem, czy ja na pewno dobrze usłyszałem. Ale tak to jest spoko. No dobra, teraz temat Atrociraptorów. No i to jest naprawdę dobre, dobre dinozaury. Jakby dobrze napisane, ścigają ciągle tych bohaterów i ten taki klimat. I jeszcze ta baba, co jest jak upiór, no naprawdę bardzo dobrze one wyglądają. I szczerze, ja chcę, żeby one były w drugim sezonie, nawet jeśli nie ma ich bez Reda, nie wiadomo, gdzie się podział, no ale naprawdę bardzo dobrze zostały ukazane w tym serialu. Jednak dla mnie najlepszy wątek to był ewidentnie wątek Dariusa z Kenjim i ich jakby przyjaźń, bo na początku byli bardzo do siebie wrogo nastawieni, a przynajmniej Kenji do Dariusa, bo Kenji go obwiniał za to, że przez niego Brooklyn zginęła niby, bo on po prostu tam nie przyjechał, a w zwiastuna i w ogóle wiemy, że on miał tam przyjechać i mieli się spotkać. I w ogóle te jak byli w jej domu, w domu Brooklyn i tam odkryli, że pieniądze, pan Kon dla Brooklyn dawał pieniądze i po prostu, no to jest moim zdaniem wątek najlepszy z całego serialu, najbardziej ciekawy, najbardziej wciągający przynajmniej dla mnie. Jeszcze potem jak byli w tej wannie i on się przyznał do tego, że kocha Brooklyn, no po prostu to jest najlepszy wątek całego pierwszego sezonu Parku Jurajskiego Teorii Chaosu i tyle w temacie.
No dobra, i teraz przechodzimy do analizy. A pierwszy temat to będzie śmierć Brooklyn, a właściwie, że ona niby nie zginęła. No i jak to jest możliwe? A więc Brooklyn, jak już wiemy, jeśli oglądaliście cały serial, to Brooklyn nie zginęła, tylko nie ma dłoni w lewej ręce. No i czy to jest to, na co oczekiwałem? Szczerze mówiąc, to nie. Nie chodzi o to, że ja nie chciałem, żeby ona była w tym serialu, tylko jak już z zwiastuna dowiedzieliśmy się, że jej nie będzie, to już liczymy na to, że to poprowadzą, a nie, że będzie odgrzany kotlet tak jak z drugiego sezonu Obozu Kredowego, gdzie Ben ginie, ale jednak nie ginie. No, po prostu jeśli miałaby jednak żyć, to żeby to właśnie było tak, jak tu jest, żeby ona przeszła na złą stronę, bo to chyba nie jest potwierdzone, ale mi się wydaje, że ona przeszła na złą stronę i staje się antagonistką. I to jest świetne moim zdaniem, że tak jak mniej więcej z Kenjim w piątym sezonie Obozu Kredowego po prostu przechodzi na złą stronę, tylko mam nadzieję, że teraz już przejdzie na zawsze, bo jak Kenji przyszedł, to tylko na tam kilka odcinków, a potem znowu zmienił stronę. Twórcy zrobili z Brooklyn tak no, dużo zamieszania w jej temacie i ludzie na samym początku publikacji zwiastuna, to oni tam robili filmiki, że ona jednak żyje i tam coś tam, ale szczerze to mi się wydaje, że jak teraz oni wszyscy dowiadują się, że ona jednak żyje, to dla każdego jest rozczarowanie. Takie jakby nagła zmiana stron, że dobra, ja jednak nie chcę, żeby ona była. No i z jednej strony to trochę słabo, że ona jednak żyje, ale z drugiej strony jest wielki potencjał, choćby dlatego, że wiemy, że ona chciała się, przynajmniej tak spekulują nasi bohaterzy, że ona chciała kupić tego Allozaura, bo tam dla pana Kona, pan Kon pieniądze, czy tam ona dla pana Kona, nie pamiętam. No i te różne inne, że ona ciągle na tym Dark Jurassic, na jurajskim tropie siedzi i tam z tą Roni pisze, ale też ten wątek Roni, że ona nie mówi wszystkim, bo jednak mogłaby powiedzieć, ale to w sumie nie miałoby sensu, co nie? Takie trochę, trochę podejrzany ta Roni cała, bo całe DPP śmierdzi, co nie? O te DPP niby goni, więc no mam nadzieję, że jakoś dobrze poprowadzą ten wątek Brooklyn, bo chyba na to czekamy tylko na drugi sezon. Okej, kolejny temat to jest temat, gdzie oni płyną na sam koniec sezonu. Gdy widzimy, jak oni odpływają tym statkiem, bo tam zabierają te dinozaury. No i potem jest o tej Brooklyn, no i jest koniec. No to gdzie oni płyną? Mi się wydaje, tam są różne kursy, oni tam mówili o różnych kursach, tam Arabia Saudyjska, cały świat, Malta, ale właśnie Malta. Ten gostek, czyli ten Mateo, który chyba jest dobry, mówi im, że dobra, niech oni sobie Idą, ale on się nie będzie w to mieszał. No i mi się wydaje, że oni właśnie na tą Maltę płyną. I możliwe, że drugi sezon, albo chociaż trzeci już będzie się dział wtedy, kiedy Dominion, tak jak pierwszy sezon Obozu Kredowego, który dział się właśnie w pierwszym Jurassic World. A więc moja końcowa ocena Parku Jurajskiego Teorii Chaosu to werble i 9 na 10. Naprawdę to jest świetny serial. A więc to już by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. I czekajcie, bo w następnym tygodniu pojawi się na kanale nowy odcinek, w którym sobie omówimy, co może być w drugim sezonie Parku Jurajskiego Teorii Chaosu. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
Welcome to Jurassic Park.